Dzień dobry, witam wszystkich na kanale filmu IT Przemix. Dzisiaj mamy taki będzie wstępny odcinek pilotażowy. Będziemy dokładać dodatkowy wentylator do karty graficznej MSI GF710. Z tego co pamiętam, to jest wersja 1 GB. Wersja 1 GB. W tym celu musimy, aby komputer został już wcześniej przedmuchany. Teraz sobie musimy odkręcić jedną śrubkę, aby wyjąć sobie kartę graficzną oraz odbezpieczamy pod PCI. W przypadku płyt na chipsecie H110 jest takie dodatkowe zabezpieczenie. I sobie wyciągamy kartę graficzną. To jest zwykła taka wersja biurowa. Tu będziemy wymieniać pastę termoprzewodzącą, termopady i będziemy później wszystko jak to mówiąc, i dodatkowo będziemy dokładać wentylator. Teraz kartę kładziemy sobie na naszej macie antystatycznej. A wymienić sobie pastę termoprzewodzącą musimy tak. Co będziemy potrzebowali? Pastę termoprzewodzącą, w tym przypadku ja używam Arctic MX, Arctic Ceramic. Przepraszam, że powiedziałem wcześniej Arctic MX, to jest Arctic Ceramic 2. Bardzo dobra, fajna, porządna pasta. Termopady. Jakieś zwykłe, już nie pamiętam jakie one mają konkretnie przewodzą, ile prąd, ile konkretnie mają przewodzności cieplnej, tego wam nie powiem. Zmywacz. Zmywacz to jest w firmie AAB. Bardzo fajny alkohol izopropylowy. Ręcznik papierowy. Zestaw wkrętaków. Wkrętak to jest akurat firma iFixit. I przystąpimy do rozkręcania karty graficznej. Tu akurat jest plomba, to raczej bym się nią nie przejmować.
Możemy sobie dodatkowo opcjonalnie zdjąć tą pensetą, ale to ja bym się radził też nie przejmować. Akurat wiem, że MSI nie robi problemów, jak się odkręci plombę. Możemy i tak zresztą ta karta już jest dawno po gwarancji, bo ona była kupowana 2 lata temu. To jest komputer taki typowo do odtwarzania multimediów, do przeglądania internetu i tym podobne. Proszę bardzo. Tak więc mamy wszystko fajnie oddzielone. Możecie, jak Państwo możecie zobaczyć, jaki jest miniaturowy chip graficzny w porównaniu do na przykład Asus AS RX 560. Tu mamy standardowo pamięci VRAM. To są kondensatorki, rezystorki. Taka typowa zwykła karta na chłodzeniu pasywnym. Tak jak widać, będę chciał dodatkowo dołożyć radiator na to, ale no niestety ten niestety z chłodzenia AMD A8 7600 nie pasuje. A w tym celu dołożymy takie maleństwo, które w zupełności powinno wystarczyć do schłodzenia takiego potworka, <laughs> w cudzysłowie. Dobrze, teraz przechodzimy do następującego etapu. Usuwamy starą pastę termoprzewodzącą. Oczywiście bierzemy sobie jeden listek, składamy go sobie o tak. Może odpalę światło, żeby było coś w miarę widać na filmie. Tylko obniżę sobie statyw, bo to jest taka wersja pierwsza mojego filmu. Oczywiście to też będę obrabiał to. Dopiero będę zaczynał przygodę z YouTube, to jest raczej będę traktował w celach hobbystycznych. Nie będę traktował to jako celach zawodowych. Typowe czyste hobby pokazujące realizację napraw. Tutaj mamy tak. Usuwamy starą pastę. Widać w MSI fajnie kładzie. Usuwamy koniecznie, pamiętając o tym, o, żeby było fajnie. Jeszcze weźmiemy. Możemy sobie zawsze przedmuć, aby usunąć paproszki. Wszystko fajnie. Jeszcze tylko doczyszczę to poza kadrem. Zaraz, za chwileczkę, zaraz wracam do Was.
A jeżeli na przykład będziecie chcieli, żeby to było w miarę precyzyjnie rozplanowane, możecie użyć takiej szpatułki. Tu akurat jest od firmy Galit GC Extreme, dołącza producent, ale akurat to nam nie przeszkadza, więc możemy śmiało użyć. I ja też tak samo, bo tu widzę, że MSI w ogóle się nie nałożyło na pamięci VRAM, to więc to dołożymy sobie opcjonalnie termopady. Jeśli tylko troszeczkę przytnij, będzie wszystko ok. Ja zaraz jeszcze zapomniałem o nożyczkach, zaraz wrócę. Koniecznie pamiętajcie, jeżeli mamy taki termopad, koniecznie żeby sobie go podzielić na pół. Tak, żeby w miarę ładnie było równie położone na pamięciach ramy karty graficznej. Ten akurat mi nie wyszedł, to go odrzucę. Te dwa trudno, trzeba będzie jakoś inaczej przymocować. Albo ewentualnie dorobić nowe. Też się zdarza.
Dobrze, nic nie przeszkadza, może być. W miarę ładnie jest przyzwoicie nałożony. Możemy, o, tak jak widzicie. Ok. Są dwie szkoły nakładania pasty termoprzewodzącej. Pierwsza metoda ziarnko na ryż, ewentualnie na krzyż. W tym przypadku dajemy niewielką ilość pasty. Kładziemy sobie za pomocą szpatułki, precyzyjnie sobie rozprowadzamy. Idealnie. Teraz nakładamy sobie oryginalny radiator. Bardzo dobrze. Teraz, żeby sobie delikatnie przyłapać. O, żeby sobie to nie tak złapać. I śruby po przekątnej. To jest taki początkowy film na YouTube, tak więc mogą się pojawić drobne niedociągnięcia techniczne, ale człowiek się dopiero będę zaczynał takie przygoda hobbystyczna z YouTube'em. Tak więc przepraszam w niektórych momentach, że może być złe, może być drobne niedociągnięcia jakościowe i tym podobne. Tak więc tak, pastę mamy złożone mamy. Mam tak, nałożoną pastę świeżą, mamy nałożone termopady. Tam więc teraz sobie dokładamy taki niewielki radiatorek firmy Revoltech.
Co jest? Przepraszam najmocniej. Niech mi fokus złapie. Spróbuję zgasić światło w takim amatorskim studiu. To jest Revotec IQ 40 mm. Łożyska HiSync chyba. 12 DC 12 V 0,077 A. Spróbuję jeszcze tą kamerę ze statywu zdjąć, żeby ona coś złapie. Spróbujemy zmniejszyć zoom i o. Mniej więcej widać. Tak więc teraz tak. Przystępujemy sobie do montażu takiego <laughs> prowizorycznego chłodzenia. Na razie wystarczy. Tyle co komputer do odtwarzania multimediów to w zupełności mu wystarczy. Bierzemy teraz takie śrubki. Kamera z powrotem na statyw. Spróbuję teraz tutaj z tej strony przybliżyć co nieco. No i super. Dwie śrubki wystarczą. Można tak powiedzieć w zupełności. Mamy amatorsko przerobione amatorskie chłodzenie karty graficznej. To już sobie wszystko odkładamy na bok. Odkładamy tak. Koniecznie zamykamy butelkę z alkoholem, żeby nam się nie rozlała. Bierzemy to, czyścimy. Ale to sobie zawsze, jak mamy nawilżony ręcznik papierowy alkoholem i zapakujemy, warto czyścić sobie łopatkę.
Bierzemy termopady. Robimy sobie teraz plac, aby sobie sprawdzić, czy nasze chłodzenie nie będzie kolidowało z kartą sieciową. Z tego co pamiętam, w tym komputerze jest dodatkowa karta sieciowa PCI razy 1. Spróbujemy z tej strony. Ja też sobie zdejmę z statywu. Wszystko idealnie. Wszystko idealnie. To o to chodziło. I domykamy. Akurat fajna, bo to jest płyta, to jest komputer składany na Intel Pentium G4560, 8 GB RAMów różnych w trybie dual channel. To jest kostka z outletu z X-Komu 4 GB 2133 MHz. To jest Patriot Viper Elite 4 GB, to mamy w sumie łącznie 8 GB. Tylko że prędkość domyślnie obniżona ze względu na takowanie tej kości jest najmniejsza, ale to jest w zupełności, powiem tak, wystarczy. Chodzi bardzo dobrze, więc nie ma co narzekać. Teraz tak, przystępujemy do montażu, do końcowej czynności, czyli teraz tak. Skręcamy sobie tutaj, o. To jest jakaś najtańsza obudowa firmy Akega, więc niech tylko fokus złapie ostrość, o. Taka micro ATX możemy powiedzieć. W zupełności wystarczy. I teraz najważniejsze, podłączamy sobie nasz wiatraczek pod sysfan. Pod CPU fan nie podpinamy, tylko pod sysfan. Sysfan na płycie H110 jest tutaj mniej więcej. O, tak mamy na wysokości tego chłodzenia Ryteka. Tylko tutaj teraz mogłem, ja też zrobiłem szkolny błąd, mogłem wcześniej najpierw podłączyć sobie chłodzenie, ale też spróbujemy. O, weszło od razu. Weszło nam od razu. Trzyma się idealnie. Słuchajcie, ja wrócę, jak już będzie komputer złożony, wrócę do Was, pokażę Wam temperatury. Tak więc na razie musimy wstrzymać film. Do zobaczenia wkrótce.